Cześć, tu Rozalia Egzekwo. Zostaw suba, bo inaczej możesz zgubić ten kanał. A teraz zapraszam Cię na odczyty z kart dla osób spod znaku Wodnika na wrzesień dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Tym razem nie robimy horoskopowieści, a bardziej standardowe odczyty na miłość, pracę i pieniądze. Horoskopowieści wrócą później, ale już nie jako czytania miesięczne dla każdego znaku, ale jako coś bardziej kolektywnego. A przy okazji, skoro już jesteśmy na tej stronie, to upewnij się, czy ty oby na pewno jesteś spod znaku Wodnika. Być może w astrologii wedyjskiej zaliczasz się do znaku wstecznego, czyli do koziorożca. Polecam to zweryfikować i sprawdzić. Przekaz dla koziorożca również, szczególnie jeśli przekaz dla wodnika do ciebie nie przemówi. Zaczynamy od rozkładu dla singli. Tak naprawdę jest to potencjalnie przekaz dla każdego, bo tutaj po prostu pokazują się jakieś nowe osoby lub już wam znane, które nagle we wrześniu mogłyby się odezwać, chociaż wy mogliście już nawet o nich zapomnieć. Dla wodnika pojawia się ktoś, z kim być może nie chcecie wiązać przyszłości. Prosi was o pomoc, wy jesteście mili, tak jak ogólnie jesteście mili dla ludzi po prostu. Ale nie wiążecie we wrześniu z tym człowiekiem, który się pojawia, żadnej przyszłości. Przyszedł, poprosił o coś, pomogliście na ile mogliście i koniec. Z waszej perspektywy to już jest wszystko. Jednak on czy ona wróci. I karty radzą, żeby dać im szansę. Czas na rozkład tak zwanych bratnich dusz. Jest to rozkład dla relacji rozwijających się. Tutaj właśnie sprawdzajcie ludzi, z którymi nie jesteście w związku, ale interesujecie się nimi co najmniej od poprzedniego miesiąca. Dla wodnika karty pokazują, że we wrześniu z waszym człowiekiem możecie postanowić dać sobie szansę i wasza relacja przeradza się w prawdziwy związek. Zastanawiam się tylko nad jednym, bo trochę te karty wskazują, jakby mogło chodzić o jakąś nowo poznaną osobę. Czy wy ledwo się poznajecie i już wchodzicie w związek? Chyba że to w sierpniu się poznaliście i po prostu karty wskazują na świeżość tej relacji. Mogłabym ewentualnie uznać na podstawie tych kart, że oboje jesteście bardzo indywidualni i zdystansowani do siebie nawzajem. Radą jest, żebyście obserwowali tę relację dalej. Czy człowiek nie zacznie się jakoś dziwnie zmieniać? Albo czy nie będzie kazał wam się zmieniać? Czy nie będziecie musieli przed nim czegoś udawać? Jeśli nie będzie takich rzeczy, to po prostu się cieszcie. Ale jeśli będziecie odbierali takie sygnały, to nie bagatelizujcie tego. W związku powinniście móc zachować własną tożsamość. Teraz rozkład dla osób w związkach. Dla wodnika pokazuje się bardzo fajny związek, w którym wasza osoba jest bardzo otwarta na was, na wasze pomysły, co możecie wspólnie robić, a wy bardzo dobrze myślicie o waszej osobie i macie dobre wspomnienia z nią. Dosłownie pokazuje się, że wspominacie dobre czasy z waszą osobą.
Cała relacja pokazuje się we wrześniu jako oparta na robieniu miłych rzeczy dla siebie nawzajem. Jednak możecie spodziewać się, że wasza osoba będzie chciała was w czymś wesprzeć, jakoś wam pomóc. Pokazuje się, żeby się na to nie godzić. Zakładam, że w takim razie wsparcie waszej osoby wam nie bardzo pomoże. I być może wasza osoba na siłę może chce wam w czymś pomóc. Możecie ewentualnie skierować ją, żeby porobiła coś innego, ale niech nie wtrąca się w to, co wy chcecie zrobić bez niego. Teraz przechodzimy do rozkładu na taką miłość, która nie znajduje połączenia w fizycznym świecie. Tutaj mogą odnaleźć się takie osoby, które mają bardzo silne uczucie do kogoś, ale relacja wcale się nie rozwija. Może być zupełnie zawieszona, a może być bardzo odległa, a kontakt może kompletnie nie istnieć nawet od dłuższego czasu. Dla wodnika pokazuje się, że może być kontakt polegający na ujawnianiu jakichś sekretów, czyli rozmawiacie. Osoba ta nie chce was prosić o pomoc i być może we wrześniu właśnie dowiadujecie się dlaczego. Wy się pokazujecie, jakbyście interesowali się tą osobą jeszcze tylko dlatego, że nie macie nic lepszego do roboty albo nie ma aktualnie innych interesujących osób w waszym życiu. Ta sytuacja, ta szczera rozmowa ogólnie prowadzi do takiej niezdrowej uległości. Ewentualnie ta osoba mówi wam, że nie potrafi prosić o pomoc. Jest to związane też z tym, że ma problemy z uległością. Rada jest taka, żeby dać jej szansę. I ja myślę, że chodzi tu o to, żeby ją nauczyć prosić, powiedzieć jej, co ma zrobić i dać jej szansę. Poczekać, być cierpliwym, dać jej przełamać się do tych zachowań, których nie było jej dane się nauczyć wraz z wychowaniem. To teraz piąty zagadkowy przekaz na bliźniacze płomienie z zastrzeżeniem, że interesuje nas tutaj prawdziwa miłość, taka finałowa miłość, bardziej niż sama idea bliźniaczych płomieni, gdyż nie możemy być pewni, czy ta teoria jest w stu procentach prawdziwa, a musimy dobrze się skupić na tym, czego tutaj szukamy. A więc tutaj znajdziecie wskazówki dotyczące drogi do prawdziwej miłości. Czy macie już z nią do czynienia? Być może odnajdziecie się w tym czytaniu dzisiaj, a może za jakiś czas zaczniecie zauważać w jakimś człowieku, że wasza relacja zgadza się z tą w tych czytaniach na prawdziwą miłość. Czasami będą pojawiały się tu lekcje do przerobienia, które są konieczne do połączenia się z waszym bliźniaczym płomieniem i do zacieśniania tej więzi.
Dla wodnika mamy bardzo ciekawą sytuację, bo karty pokazują, że macie za sobą dużo złych wspomnień z waszym bliźniaczym płomieniem. Ale mimo tego wy nie rezygnujecie z tej miłości, nie tłumicie jej ani nie uciekacie od niej. Karty pokazują was w karcie prawdziwej miłości, a wasza osoba pokazuje coś podobnego. Podąża za wami, patrzy na to, co robicie i robi to samo. Jest tutaj waszym lustrem. Możecie się spodziewać jakichś sytuacji, które mają wywołać w was zazdrość. I ja nie wiem, czy to nie będzie celowe. Nie wiem na pewno. Ale radą jest, żeby tego nie wspierać. Nie bądźcie zazdrośni, to nie na tym ma polegać miłość. Teraz praca, a potem pieniądze. W pracy się pokazuje, że za mało zarabiacie i moglibyście poprosić o więcej, ale boicie się rozczarowania. Uważacie, że na pewno nie dostaniecie podwyżki. Jest też możliwe, że więcej osób u was w pracy ubiega się o podwyżkę, albo ktoś już wcześniej próbował, ale mu się nie udało. Radą jest, żebyście jednak poszli sami poprosić o awans i nie myśleli o tym, czy komuś wcześniej się nie udało. To teraz pieniądze. Dla portfela wodnika pojawia się jakaś szansa, która jest tylko na chwilę i zaraz może jej nie być. Wodnik nie zamierza przegapiać tej szansy. Nabywacie to coś, a potem się okazuje, że jakoś nie bardzo was to cieszy. Nie spełnia to was. Nie jest to tak fajne, jak miało być. Po fakcie wydaje się, że był to niemądry wybór. Ale to nie musiał być wcale aż tak głupi pomysł. Choć być może należy się teraz bardzo mocno zastanowić nad tym, do czego możecie to wykorzystać. Co możecie z tym zrobić. Być może nawet nie tyle zastanowić się powinniście nad tym, co bardziej poeksperymentować z tym i zobaczyć, czy coś z tego nie wyjdzie fajnego. Wodnik na pewno wpadnie na coś genialnego. Być może nie musicie tego kupować. Być może możecie sobie to odpuścić. Ale jeśli jakiś wodnik nie będzie w stanie, to niech zadba później o to, żeby jednak uznać, że pieniędzy nie stracił. Niech kombinuje z tym czymś tak długo, aż nie znajdzie się dla tego czegoś właściwe miejsce, właściwe zastosowanie. Być może możecie to jakoś ulepszyć. Została nam jeszcze wskazówka z rozkładu energii zadań kosmicznych. Wskazówka brzmi tak. Zanim dotrzesz do baru, czy na ławkę w parku lub innego miejsca, do którego chodzisz, żeby spotkać się z ludźmi, zanim tam dotrzesz, już wiesz, że będzie kłótnia. Wiesz, że nie będzie przyjemnie, wiesz, że będą chcieli wyjaśnień, żebyś się tłumaczył.
Teraz wszystko jest jasne, tajemnice zostały wyjawione. Jeśli wlokłeś się wcześniej w wodniku za kimś, żeby go zdegradować, to teraz masz się czego bać. Nie masz czystego sumienia. Teraz to ty zostaniesz zdegradowany, im szybciej się z tym pogodzisz, tym szybciej wszystko się ułoży. Nie musi być wcale aż tak strasznie, po prostu nie zrobisz już tego więcej z tego miejsca, w którym teraz zasiadasz. Być może sięgniesz do wspomnień, być może masz coś, żeby opowiedzieć. Czy tak zostałeś wychowany? Być może o tym opowiesz, a ludzie to zrozumieją. Ode mnie to już wszystko. Powiedzcie, co myślicie o takiej formie przekazów miesięcznych i czy chcielibyście, żebym dodała tutaj jakieś rozkłady. Dzięki, że byliście ze mną. Zostawcie łapki w górę i widzimy się następnym razem. Cześć!